Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia dzisiejszej prognozy na szesnastego września. Dziś już księżyc przeszedł do znaku bliźniąt, znaku rozgadanych bliźniąt. Kochani, optymizm, chęć do działania, wiele spraw może nas interesować jednocześnie. Kiedy księżyc przebywa w znaku bliźniaka, musimy uważać oczywiście na brak koncentracji. Księżyc, taka pozycja księżyca sprzyja podróżom, aktywności umysłowej, wizytom, przekazywaniu informacji oraz nauce. Słuchajcie, nauce, szczególnie nauce języków obcych. Oczywiście wieczorkiem mm, udadzą się wszelkie wizyty mm, ze znajomymi, czy jeżeli się wybieracie gdzieś na miasto na przykład, to również powinny być to udane, kochani, wypady. No dobra, jeśli chodzi o emocje, to mm, intelekt stawiany jest przed emocjami, kiedy księżyc przebywa w znaku bliźniąt, natomiast taka nasuwa się tendencja, aby mówić o swoich uczuciach. Flirty, nowe znajomości, rozmowy, słuchajcie, są wpisane również w taką pozycję księżyca. No dobrze, moi drodzy, oprócz tego, że księżyc jest w znaku bliźniąt, to robi dziś przynajmniej same fajne, dobre aspekty w ciągu dnia, które przyniosą nam mądre postępowanie oraz mogą przynieść ważne przemyślenia czy rozwiązanie problemu. Tyle astrologia króciutko, natomiast co tarot, kochani? Mamy przepięknego asa buław, czyli energię ognistą. Na spodzie talii mamy szóstkę buław, czyli również ognista energia. Kochani, bardzo dobre karty na dzisiaj. Bardzo fajne, fajna pozycja księżyca w dobrych aspektach. Bardzo dobre karty. Kolejny raz już powtarzam, ponieważ praktycznie cały czas mi wychodzą nowe początki, nowe początki, czyli początek czegoś nowego. O tym mówi as buław. Kochani, jest to dobry dzień, aby zacząć coś nowego. Możecie odczuć dzisiaj przypływ pozytywnej energii, optymizmu, o czym również wskazuje księżyc w znaku bliźniaka, oraz motywacji, kochani, do działania. Sięgajcie po niekonwencjonalne metody realizacji. Warto wykorzystać dziś ten sprzyjający czas do tego, aby działać i do tego, słuchajcie, aby brać sprawy we własne ręce. Popatrzcie, tutaj mamy dłoń, która trzyma buławę i to jest taka symboliczna metafora do tego, aby brać sprawy w swoje ręce, nie oglądając się na innych, kochani.
Co jeszcze może nam pokazywać nasz as? Oczywiście kreatywność, może pokazać nam pomysł i tworzenie czegoś, przypływ energii, pasji, też dynamikę, nowe możliwości, o których już pewnie wspomniałam, motywację, odwagę do działania, wiarę w siebie, zapał, ambicje, optymizm. Kochani, także super dzień, aby rozpoczynać coś nowego albo aby powracać do czegoś, co być może zostało kiedyś tam odłożone. No dobrze, moi drodzy, dopełniająca karta sukcesu, czyli karta z żywiołu ognia przypisana do znaku lwa. Jest to szóstka buław, która również jest kartą optymizmu, jest kartą dobrych wiadomości, które dzisiaj mogą do Was nadejść. Może pokazywać też wsparcie od innych lub po prostu sympatię innych osób. Coś się dzisiaj uda. Rozwiązanie problemu również jest w tej karcie przy dobrych aspektach Księżyca, które również o tym świadczą. Kochani, dziś możemy coś wygrać, dziś możemy rozwiązać jakiś problem lub jakąś trudną sytuację. Jaka rada, słuchajcie, z tych kart? Każdy sukces pociąga za sobą nowe szanse, ale również zagrożenia, więc warto się zastanowić, jak wykorzystać kreatywnie ten sprzyjający czas, tak jak wykorzystać swoje zwycięstwo. Słuchajcie, no tyle dzisiaj się nagadałam o kreacji, więc wylosowałam jeszcze przesłankę Archanioła Rafaela, który jest archaniołem dobrej nowiny, słuchajcie. I mamy vision board, czyli taką tablicę marzeń, inspiracji, motywacji, życzeń. Warto by dzisiaj coś takiego stworzyć, jeżeli ktoś ma na to czas, albo przynajmniej o tym pomyśleć, tak, żeby stworzyć coś, co Was zainspiruje. I do tego jeszcze jedną, która była na spodzie talii, mamy agent albo menadżer. Twoja praca poszerzy swój zasięg, jeśli zaczniesz współpracować z profesjonalistą, który Ci w czymś pomoże, kochani. To taka rada, takie przesłania od naszego fantastycznego Archanioła Rafaela. Ja źle mówię, Archanioła Gabriela. No dobrze, moi drodzy, życzę Wam oczywiście udanego dnia. Zarówno tarot, jak i astrologia będą nam dziś sprzyjać. Warto wykorzystać pojawiające się szanse w dniu dzisiejszym. Czy warto poznawać nowe osoby? Tak, natomiast nie pakować się jeszcze do końca października w jakieś nowe relacje. Pozdrawiam serdecznie.